Piękne, długie włosy. Która kobieta o nich nie marzy? Niestety są bardzo podatne na zniszczenia i trzeba im poświęcić sporo uwagi, by wyglądały idealnie. Dziś podpowiem Wam, jak pielęgnować długie włosy i jakich błędów się wystrzegać. Cześć, tu Maciej Maniewski. Zapraszam na odcinek z Adrianną w roli głównej. Dziś na mój fotel wpadła Ada z kanału BEKSY. Cześć Ada.
Witam.
Bardzo dziękuję, że jesteś.
<laughs> Ja dziękuję za zaproszenie.
Niesamowite włosy, no napatrzeć się nie mogę po prostu. Ale że ja bardzo lubię perfekcję, to gdzieś tam doszukałem się, że te końce możemy troszeczkę skorygować. Dzisiejszy odcinek, słuchajcie, będzie o tym, jak właśnie pielęgnować długie włosy. I mimo że Ada ma już piękne i bardzo długie, to właśnie dzisiaj specjalnie o tym, jak takimi włosami profesjonalnie się zająć, jakie metody polecane są zarówno w domu, jak i w salonach fryzjerskich, żeby takie włosy w profesjonalny sposób również pielęgnować. Ada, odwaga jest?
Oczywiście, ja jestem gotowa i czekam.
Gotowa na wszystko?
<laughs> Dokładnie. No może nie na wszystko, ale na prawie wszystko. <laughs>
Okej, słuchaj, włosy naprawdę są niesamowite. To są w ogóle chyba naturalne włosy, tak? Nic nie robiłaś, żadnych farb, refleksów i bardzo dobrze, bardzo mi się to podoba.
Tak, tak. Nie. Nic.
Natomiast końce absolutnie chciałbym troszeczkę Tobie skrócić i zobacz, co się dzieje. O, nawet teraz mi się gdzieś zaplątały. Zobacz, te końce, tak? Są takie troszeczkę porowate.
Mhm.
Z tej strony też widać, że tutaj gdzieś już mamy jakieś takie małe ubytki. Jeżeli zgodzisz się na takie 10 cm podcięcia, posmutniałeś coś, nie?
<laughs> Zawsze trochę szkoda, ale tak, <laughs> może być 10.
Szkoda. Efekt będzie rewelacyjny.
Mhm.
Słuchaj, to nadal są długie włosy, tak? Jak będą takie, zobacz.
Mhm. O, teraz jest lepiej, jak pokazujesz tak trochę niżej.
Dobra, no to są nadal długie.
<laughs> Takie 8.
Dobra, to są nadal długie włosy, a zobaczysz, jak będą ładnie równo podcięte. Jakie wymodelujemy, to przyznasz mi na koniec rację. Jestem o tym przekonany. Dodatkowo zrobimy dzisiaj Adzie niesamowitą usługę kaszmirowej keratyny. Wiecie doskonale, że to jest usługa, która daje niesamowite efekty. To właśnie przed Wami, zostańcie z nami, a my zabieramy się za mycie, ok?
Okej.
To zapraszam.
<laughs>
Jesteśmy gotowi. Bardzo długie włosy, a więc musiałem siąść. Nie pamiętam już, kiedy siedziałem na takim hokerze fryzjerskim. Słuchajcie, piękne włosy Ady. Przygotowane już popodpinane. Trochę tego podpinania było, bo tych włosów naprawdę jest sporo. Bo te końce są bardzo delikatne, Ada. Ale zobaczysz, że po ucięciu wszystkich będziesz miała piękną, równą długość, większą objętość i naprawdę bardzo ładne, zdrowe włosy. A to też są nadal długie. Natomiast myślę, że absolutnie pokochasz zabieg kaszmirowej keratyny. Powinno Cię to uzależnić wręcz, bo jest to taki zabieg, który powoduje, że będzie Ci o wiele łatwiej na co dzień z włosami, wiesz? One jak schną same, albo je suszysz, to zdecydowanie ładniej wyglądają, mają taki piękny połysk. Wiele naszych klientek salonów twierdzi, że po tym rosną włosy bardziej. A potem akurat włosy nie rosną, ale chodzi o to, że po prostu się nie kruszą.
Ale faktycznie jest tak, że na przykład jak się często podcina włosy, to Szybciej rosną?
Wiesz co, zdrowe jest podcinanie włosów regularnie, natomiast to nie jest tak, że one rosną, tylko to jest to wrażenie, że widać, jak one rosną, bo te końce wtedy nie są takie pourywane, tylko po prostu jest tak bardzo ładna linia, jak teraz właśnie taką linię wycinamy tobie.
Mhm.
I to jest po prostu taki, wiesz, okaz zdrowia, no i widać konkrety, widać właśnie tą linię.
Są jakieś takie lifehacki w stylu na przykład, że trzeba rozczesywać włosy zawsze od dołu, albo żeby myć, spłukiwać chłodną wodą. Nie wiem, czy to są mity, czy to są mity, czy to są serie.
Jest sporo takich rzeczy. Nie, to są bardzo fajne wskazówki, na przykład z tym rozczesywaniem, zobacz, przy twojej długości jest to ważne.
Tak?
No ciężko złapać, teraz mam włosy już rozczesane, przygotowane.
Mhm.
Też cały czas pracujemy sobie na dobrej odżywce, ona w bardzo ładny sposób, jak wiesz, spryskuje, to te włosy się pięknie rozczesują. Ale chodzi o to, że no nie powinno się tak włożyć stąd grzebienia i pociągnąć do końca, tylko właśnie zawsze rozczesujemy od końcówek i przechodzimy coraz wyżej, coraz wyżej i wtedy dopiero jesteśmy tutaj i wyczesujemy sobie o wiele wtedy ładniej włosy, nie plącząc ich. A z tą wodą to jest bardzo ważne. Masz jakieś problemy ze skórą? Troszkę czasami ci się, nie wiem, przetłuszcza albo masz suchą. Często myjesz włosy?
Tak, codziennie. To tak faktycznie przetłuszczają mi się dosyć mocno włosy.
Codziennie. To pamiętaj o tym, że nie przetłuszczają się włosy, tylko skóra, ok?
Mhm.
I na przykład bardzo możliwe, jeśli chodzi o wodę, że na przykład myjesz za ciepłą wodą. Czyli lubisz?
Kurde, i wiesz, że to może być prawda, bo ja to <laughs> lubię.
No to to jest problem.
<laughs> Wręcz taką gorącą.
Gorącą. No to widzisz, to może jeszcze dla ciała jest dobre, chociaż podobno nie. Natomiast dla włosów na pewno nie. Jeżeli zmienisz już temperaturę wody, to będzie to o wiele lepsze dla Twoich włosów, bo właśnie za gorąca woda podgrzewa nam szybko organizm, wydziela się zbyt duża ilość sebum i wtedy szybciej przetłuszczają się włosy.
Kiedyś też słyszałam, ktoś mówił o tym, żeby myć włosy wodą przegotowaną. Albo nie wiem, jak to miałoby <laughs> wyglądać. Naprawdę to chyba jak ktoś ma takiego jeżyka, to można tak robić.
Nie, to już... Tak, to byś musiała dobry garnek wody zagotować.
Bo faktycznie, <laughs> no.
Dziewczyny, pamiętajcie też o tym, że jeżeli są tak długie włosy, żeby na noc, jeżeli idziecie spać, te włosy zawsze były na przykład jakiś luźny warkocz lekko splecione. To jest o tyle ważna informacja, bo ważne, żeby te włosy po prostu nie wycierały się poprzez noc. Jeżeli będą tylko po prostu rozpuszczone, to wtedy są wszędzie, na poduszce, mogą się kruszyć, mogą się plątać, a nawet rozdwajać. Dlatego dobrze jest na noc te włosy lekko spleść w jakiś warkocz i wtedy te włosy po prostu są bezpieczniejsze.
Ale powiem Ci, że na przykład jak byłam gdzieś tam nawet u fryzjera na jakimś podcięciu, to w ogóle nigdy nie zdarzyło mi się, że ktoś tak dzielił włosy.
Mhm. Poważnie?
Tylko tak raczej <laughs> no bardziej tak na raz czy na dwa.
Na raz, ciach! Wiesz co, no w takich podziałach jest to bardzo ważne, żeby to wszystko było dobrze, precyzyjnie zrobione, bo wtedy mamy pewność, że całe cięcie jest dokładne, Mamy odpowiednie proporcje tego cięcia i wszystko mamy zaplanowane. Jak się czujesz?
Fajnie, ale są takie, wydają mi się krótkie, w sensie przez to, że jakoś jestem przyzwyczajona do...
Wszystkie dziewczyny teraz Ci zazdroszczą włosów. No jak to krótkie, długie, piękne włosy. One są nadal naprawdę bardzo długie, a teraz po prostu dostały tylko linii, wiesz.
W ogóle powiem Ci, że nigdy nie miałam przedziałka na prosto i pierwszy raz mi to zrobiłeś chyba. No fajnie, tak inaczej. Nigdy tego nie próbowałam. W sumie jakoś tak zupełnie inaczej.
No, to może dzisiaj spróbujemy.
<laughs>
Zobaczymy, jak będziemy suszyli. Ok, a na którą stronę się czeszesz? Masz jakąś taką ulubioną stronę?
Tak, tylko właśnie zapomniałam teraz. <laughs>
<laughs> Na którą?
Chyba po prawej stronie głowy. Chyba tu mam przedziałek.
Pamiętajcie, dziewczyny, że o długie, piękne włosy dbamy zawsze w odpowiedni sposób, regenerując je i nawilżając, ale też bardzo istotna jest skóra głowy. O to, żeby o tą skórę dbać. Ada powiedziała mi właśnie o tym, że ma czasami problemy ze skórą. Ona może się lekko przetłuszczać, ale też ma delikatny problem z wypadaniem włosów. Jeżeli tak, to w tym momencie bardzo polecałbym specjalny olejek Action. Ten olejek właśnie będzie miał dwie funkcje. Pierwsza funkcja doskonale radzi sobie z tym przedwczesnym problemem wypadania włosów. Druga bardzo ciekawa rzecz, on na pewno, Ada, pomoże Tobie właśnie z tym lekkim przetłuszczaniem. Zawiera niewielką wartość alkoholu, a więc będzie właśnie doskonale sobie radził ze skórą głowy. Mało to, przy długich włosach, długie włosy, pamiętajcie dziewczyny, że często są właśnie takie ciężkie i mają bardzo mało objętości, a ten preparat daje bardzo ciekawą objętość. Jak go aplikujemy? Odkręcamy sobie taką delikatną pipetkę, napełniamy 1/3 pojemności i pojedynczymi kroplami po przedziałkach stosujemy ten preparat na skórę. Stosujemy na skórę i później najważniejsze, że po zastosowaniu tych olejków eterycznych, które są w środku, musimy bardzo mocno taką skórę rozmasować. Czyli robimy taki, Ada, bardzo mocny, ale przyjemny masaż, żebyś czuła, jak skóra twoja rusza się po głowie, dobra? Czujesz? Fajne to jest?
Mhm.
To po prostu też pobudza krążenie i wtedy takie olejki troszeczkę mocniej po pierwsze wnikają w skórę głowy, a po drugie mocniej działają.
<laughs>
A więc bardzo ciekawa wskazówka dla wszystkich dziewczyn, które macie długie włosy, żeby o te włosy jeszcze bardziej zadbać, ale właśnie od skóry. Dlaczego nie robimy teraz tych kropelek? Ponieważ za chwilę będziemy robili Adzie niesamowitą usługę kaszmirowej keratyny, a później ją zmywali. A tych olejków ze skóry się już nie spłukuje. Jeżeli czujesz, że Twoje włosy są odwodnione, straciły blask, są matowe, a może lekko się kruszą, albo po prostu rozdwajają, czyli wymagają bardzo dobrej pielęgnacji, to warto zwrócić uwagę na zabieg kaszmirowej keratyny. O tyle istotne jest w tym zabiegu to, że jest to zabieg profesjonalny, który wykonujemy tylko i wyłącznie w profesjonalnych salonach fryzjerskich. Na pewno znajdziecie to również w salonach FARMAGAN w całej Polsce i we wszystkich salonach Maniewski. Usługa ta rozpoczyna się tym, że Dasza umyła włosy specjalnym szamponem kaszmirowym. Żeby te włosy przygotować, to jest taki pierwszy krok. Następnie teraz nakładamy specjalny fluid, on jest właśnie w takich większych butelkach, ponieważ jest profesjonalny do salonów fryzjerskich. Fluid kaszmirowy, który starannie pasmo po paśmie będziemy nakładali na włosy, tak aby te włosy wszędzie ten fluid miały w taki równomierny sposób. Później suszymy te włosy, Zapieniamy delikatnie, spłukujemy i nakładamy odżywkę. Odżywkę do włosów nakładamy już nie myjąc tych włosów. I ta odżywka również pięknie te włosy zregeneruje. Później włosy tylko i wyłącznie modelujemy. Pamiętajmy, że nie jest to zabieg typowy do prostowania włosów, bardziej nazywamy go zabiegiem dobrej regeneracji i pielęgnacji włosów. W związku z tym możemy go częściej powtarzać, co naprawdę wiele pań uwielbia. Niektóre nawet twierdzą, że potem bardziej rosną włosy. To trochę nieprawda, włosy po prostu się nie kruszą w końcach. A zestaw, który powinnaś mieć później w domu, to jest specjalny szampon i odżywka, aby kontynuować tą usługę w domu. Ta usługa wtedy wytrzymuje do kilku tygodni, a więc włosy łatwiej się czeszą, rozczesują i po prostu mają piękny połysk, niesamowity blask. Zanim pokażę Wam przepiękne włosy Ady, chciałem tylko przypomnieć, że wszystkie produkty, które używaliśmy w odcinku, znajdziecie w opisie filmiku. Gotowi? To uwaga. Tak wygląda Ada i jej przepiękne, naturalne włosy. Ada, jak się czujesz?
No super, naprawdę jestem bardzo zadowolona. Przede wszystkim włosy są tak lśniące, że czuję się jak z jakiejś reklamy. I już wiem, jak robią to w reklamach po prostu, że to nie zawsze jest zrobione komputerowo, tylko naprawdę można mieć takie włosy. Niesamowite to jest. Ja się czuję naprawdę super, tak odświeżona przede wszystkim.
Dotknij sobie je. Dotknij sobie, jakie są, bo wszystkie klientki w salonie Maniewski, jak wychodzą, zawsze tak dotykają cały czas włosy.
Ja w ogóle będę tak tylko siedzieć i robić <laughs> tak teraz, bo jak pada tak światło, to widać jak super. Nie, no naprawdę bardzo fajnie.
Piękne. I widzisz, nie ma koloru.
I w ogóle są takie lekkie i no super.
Tak. To są twoje naturalne włosy, a błyszczą się co najmniej jakby były pofarbowane. Także no to jest właśnie efekt tej niesamowitej usługi kaszmirowej. I fajne jest to, że to jest tylko pielęgnacja, czyli możemy często to robić, a więc jak tylko będziesz miał ochotę,
No ja na pewno, słuchaj, teraz już na pewno będę do Ciebie często przychodzić.
to ja Cię zapraszam, będzie mi bardzo miło. Twoje włosy są narażone właśnie często na jakieś prostownice, lokówki, a to jest doskonały zabieg regenerujący, ok?
<laughs> Super.
Pięknie wyglądasz.
Tak jak ścinałeś, to ja miałam takie trochę stres, ale teraz totalnie nie żałuję w ogóle, jest naprawdę super.
Dziękuję bardzo. Misja wykonana.
Dzięki bardzo.
Do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia.
A czy Ty masz długie włosy? Jakie są Twoje sposoby na ich pielęgnację? Napisz mi o tym w komentarzu i do zobaczenia w kolejnym odcinku.